Cześć! Jak wiecie, na moim koncie jest już 16 subskrypcji i z tego powodu chciałem nakręcić oto taki specjalny film z większego zestawu z LEGO Creator. No, a więc zapraszam do oglądania. Jeśli Ci się film spodobał, to nie zapomnij o łapce w górę. A jeśli jesteś tu pierwszy raz, a masz konto, to zasubskrybuj mój kanał. Życzę miłego oglądania. A więc to jest nasze pudełko. Pudełko jest no duże, spore. No i tutaj mamy logo LEGO, logo Creator, przedział wiekowy, numer zestawu 31012. Wszystkie opcje, jakie można zbudować. Pokazane, że 3 w jednym. Informacja, że zawiera baterię w środku, bo tutaj jest taki właśnie klocek, dzięki któremu się ten świeci. O, tutaj taka lampka, co wam pokażę. Tutaj mam no, trzy nasze właśnie pokazane zestawy, które, znaczy budynki, które możemy zbudować. Tutaj informacja też, że w 3 w jednym, no i inne informacje. Taka grafika z domkiem, tutaj tak. Tutaj pokazane nam są wszystkie części zawarte w tym zestawie. Wszystko po kolei, dużo tego. No, jeden taki fajny samochodzik pokazany, jak wygląda w realistycznej wielkości jest. Tutaj te domki i chyba jeszcze... Oj, tutaj o właśnie mam inne jeszcze informacje. No, Chiny też są niestety, bo wyprodukowano w Chinach, Meksyko, Czechach, Czeskiej Republice, przepraszam, w Danii, Meksyku, jeśli nie wymieniłem, no tam jeszcze parę tam było, chyba dwa albo jeden, nie pamiętam, ale tam nie będę wymieniać wszystkiego. No więc to tyle z pudełka. Przyjrzyjmy się teraz instrukcji. Są cztery instrukcje. Dwa do tego głównego modelu i dwie do tych dwóch pobocznych. A i od razu powiem, że ja właśnie tych dwóch nie będę przedstawiać. Może kiedyś tam przedstawię, ale nie wiem. Więc te odłożę. A, i jeszcze jedno. Tutaj właśnie nie ma takich informacji jak spis części, reklamy. To są po prostu takie. Tak samo na tej.
Tutaj, ale tutaj są inne informacje. O właśnie, że zawiera brick separator. Brick separator to nie będę teraz ten. To jest co prawda jeden klocek z tych zestawu, ale nie będę się mu przypatrywać. Może jakiś osobny film, ale wątpię, szczerze mówiąc. Tutaj poziomy budowy od 1 do 3. Ja ten najcięższy buduję, bo ten w ogóle mi się nie podoba. Ten może się zastanowię. Może kiedyś. Ale nieważne. Tutaj pokazane wszystko o tym światełku, jak złożyć baterię, jak nam się wykończą. Bo z tego co pamiętam, może się mylę, nie jestem pewien, ale chyba baterie były od razu włożone do tego. Tak mi się wydaje. No i tutaj instrukcja. No i mówię, tutaj nic nie ma na tyle. Ale tutaj jest za to oczywiście spis części też na dwie strony. A4. Reklamy takich zestawów, takich, reklama Lego Club i no. A więc teraz zestaw. Oto i nasz domek. Domek, jak widać, świeci się w środku. Tutaj garaż mamy. Samochodzik na pilota. Stawik mały. O. Tutaj lampka. Tutaj też lampka. Tutaj z wyjazdu do garażu. O, odstawię na chwilę ludziki, zaraz się im przyjrzymy. Tutaj jest właśnie taki jakby jakieś płytki albo coś takiego. Znaczy ten płaskie, żeby normalnie auto mogło sobie jechać, bo tutaj jest oczywiście auto w środku. Chwilkę, bo cień jest w środku, nie widać za dobrze, ale jest auto takie żółte, ładne. Przyjrzyjmy się zresztą mu. Szybka, no ja ubolewam nad tym, bo trochę szkoda. Ja wolę te przezroczyste, takie bezbarwne szybki. To jest ta taka brązowawa, ale nieważne. Niebieski fotelik, znaczy tu nie ma fotelika takiego zwyczajnego, tylko wiecie, jak zrobiony z klocków. Tutaj tak wygląda tył. Jedyne co zastrzeżenie do tyłu to właśnie tutaj taki beżowy klocek. Ale w co bardzo ładnie wyszło Lego. Jest no płaskie z tymi światłami. Tutaj jest taki klocek, co chyba ma symbolizować bagażnik. Tutaj jest no światło przednie, koła, te takie małe, ładne, zresztą mi się podobają. No, samochodzik taki zwyczajny, ale ładny. Jakiś zły nie jest. Tutaj mamy barierkę, taką beżową. Tutaj jeszcze mamy grill.
Z jednym kurczaczkiem, znaczy z jedną nogą od kurczaka. Też bardzo ładna. A i co fajne, mi się podoba, co przy zabawie, to po pierwsze tutaj dużo ruchomych tych elementów, znaczy elementów ruchomych, no po prostu dużo drzwi jest. Można się bawić w włamywacza. Ogródek tutaj jest, a i tutaj jeszcze są drzwi takie niebieskie. No i oczywiście tutaj na balkonie. Drzewko z ptaszkiem. Tutaj jest już szara płytka. A jedno, co jest jak dla mnie tragiczne, to tragicznie wygląda. Oto ten komin. Tutaj tak wystaje. No i to, no, sami powiedzcie, to jest tutaj, a to jest tutaj. Dwa study różnicy. No mi się to, no, nie podoba. No strasznie to wygląda. Sami powiedzcie, czy to wygląda dobrze. Tutaj lampka nad drzwiami. I co do zabawy, jeszcze właśnie odczepiane są części. Raz, dwa. I tutaj mamy w garażu, co jest, no właśnie mi się to też nie podoba, jest zielone w środku. No co, trawę im, czy dywan zielony, no nieładne. Ale tutaj oczywiście jest już szare. Tutaj jest taki ładny fotelik obracany. Wyjmę go zresztą. Tutaj jest ta część właśnie obracana. Ładnie zrobiony jak dla mnie. Zaraz go tam zamocuję. Sorry, że tak wszystko teraz rozkładam. Ale no, chcę wam wszystko tak ładnie pokazać, ale wiecie, do środka tak za bardzo nie włożę. Tutaj jeszcze mamy taki stolik, chyba z mlekiem. No i to w sumie tu są schodki. Tutaj jeszcze szkło. A i tutaj jest kominek. Tak trochę może widać tam ogień, nie wiem. No i jeszcze na dworze są takie kafelki do wejścia, bo to jest główne wejście. Co fajne, właśnie mi się też podoba, że to jest całe w szkle. Więc się w sumie tej dolnej przyjrzeliśmy. To w sumie nic nie ma, że elementów zbytnio, tylko tutaj jakieś lampka, no i futryna od drzwi. No i oczywiście najważniejszy, taki zabawowy, że ma element właśnie świecący. Więc to tak. I tutaj jeszcze, oj, trochę źle się tutaj wyrwało, ale nieważne. Tutaj właśnie na balkonie są dwa płaskie i tutaj jedno studowy. Oj, teraz jakoś chwilkę, bo do światła muszę dać, bo nic widać. Kurczę, nic nie widać. Słabo. O, jakoś tak. O, tam w miarę.
Tam jest łóżko właśnie. Tutaj taka lampka, nawet ładnie zrobiona. Na poddaszu sypialnia. I to na tyle z samego zestawiku. Teraz się przyjrzyjmy osobno ludzikom. Ludziki musiałem zrobić w innej scenerii, bo tam było trochę za słabe światło, bo już trochę późno jest. Ale przyjrzyjmy się ludzikom. Najpierw pana zrobimy tego. Ten ludzik jest bardzo ładnie zrobiony. Marynarka jest na najwyższy połysk. Taka, ona nie jest czarna, ona jest granatowa, jak widzicie. Tutaj ma białą koszulę. Jeszcze z żółtym tutaj. Buźka, no taka zwyczajna w miarę. Włoski. To są jedne z fajniejszych włosków dla faceta, jak dla mnie. One bardzo ładne są. No. I tutaj jeszcze mamy jego beżowe spodnie. Takie ciemnobeżowe, taki brąz w sumie bardziej. Też ładne, ja lubię ten kolor. Oczywiście to jakieś zbytnio nie są spodnie jak do granatowej marynarki, ale w tym ludziku to się sprawdza, ładnie wygląda. Przyjrzyjmy się teraz pani. Pani równie ładnie zrobiona. Koszulka jest bardzo ładnie zrobiona. Tutaj ma kwiatki. Tutaj właśnie takie falbanki jakby ma zrobione. Tutaj większy oczywiście ten. Buźka uśmiechnięta. I takie brązowe włoski w kitku. I tutaj ma jeszcze tak tutaj zawiązanie. I nie wiem, czy to będzie widać, ale w każdym razie tutaj nie jest takie żółte, bo chyba na kamerce to trochę bardziej jak żółte wygląda. To jest taki trochę jaśniejszy pomarańczowy. No i spodnie granatowe. A więc to na tyle z tego zestawu. Zestaw prezentuje się bardzo ładnie. No, opłaca się go kupić. Ma dużo nawet takich fajnych elementów do budowy, bo ten dom takie ma cienkie, jeden na ileś tam. Więc fajny zestaw.